No siemanko, witam serdecznie, Michał z tej strony. Dzisiaj zrobimy sobie update z aplikacji różnych. Tutaj mamy Bybita i mamy nowy Launchpad, który e, snapshoty zaczną się już za cztery dni, więc warto na pewno jest to mieć na uwadze. Poza tym mam update tutaj od aplikacji Trading dwieście dwanaście, która wraca z promocją i rozdaje darmowe akcje. Jedna akcja może mieć wartość nawet do stu dolarów. Tutaj nie mamy pewności, ponieważ akcje są rozdawane randomowo. Co musimy zrobić? Założyć konto, zweryfikować je i wpłacić tutaj minimalną kwotę. To zależy od kraju, jest między jeden a pięć euro, coś takiego. I później po spełnieniu wszystkich warunków dostaniemy randomową akcję. W ciągu trzech dni taka akcja nam wleci na konto. Ostatnią akcję, jaką ja dostałem, to był akcja Apple'a. Jakiś miesiąc temu. Nie dostałem całej, dostałem zero dwadzieścia cztery. Na ten moment wartą czterdzieści jeden dolarów. Dobra, to by było wszystko. Trochę smutne wiadomości, jeśli chodzi o aplikację Aktio, ponieważ zablokowali bonusy na Polskę i Rumunię. Tutaj jest oficjalna informacja z ich Telegramu. E, zablokowali dwa kraje w Europie, Polska i Rumunia. Dlaczego tak się stało? No to możemy się tylko domyślać. Multikonta, robienie depozytów i tak dalej. Także no, Polska i Rumunia, dwa bratanki. Wszyscy lubią kombinować, no ale niestety później takie kombinacje wychodzą tak, a nie inaczej. Za to jeśli chodzi o bonusy, to tutaj na pewno bonusy wypłaca crypto kropka com. Jeśli używacie karty z cashbackiem, to cashback wlatuje elegancko. Ostatnio zacząłem trochę więcej tej karty używać, no i efekty widać tutaj. A jeśli ty chciałbyś, chciałabyś mieć taką kartę od crypto kropka com metalową z cashbackiem, to należy założyć sobie konto i trzeba zamrozić trochę C R O. Tak jak tutaj widać, ja mam zamrożone trzysta dwadzieścia sześć dolarów, ale żeby dostać tą kartę Ruby, to konkretnie trzeba zamrozić trzysta pięćdziesiąt euro. Teraz euro w sumie kosztuje tyle samo co dolar, no ale takie są wymagania, wymagania są w euro.
Ostatnią aplikacją, którą chciałbym Wam pokazać, w sumie to tylko przypomnieć, jest nasz Walken, gdzie sobie chodzimy, gdzie sobie wygrywamy walki i moje katlety, moi katleci są dalej na poziomie szóstym, ponieważ cały czas zbieram te tokeny W L K N, żeby je sobie upgrade'ować. No i nie chce mi się tu za bardzo klikać. O, tutaj widać, że właśnie przegrałem walkę. Pyk i pyk. No i niestety nie będzie tokenów. No i tak wyglądają moi katleci. Nie mam żadnych tutaj, dodali jakieś borówki, jakieś Missberries i tak dalej, ale jeszcze tego nie używałem. Kupiłem sobie tutaj na próbę trzysta tych borówek, ale chyba nie opłaca się tego używać. Jeśli chodzi o dżemy, no to tak jak widać, dżemów już mi się nazbierało bardzo dużo, a nie mam jak ich wykorzystać, bo nie mam tokenów W L K N, brakuje mi jeszcze dziewięćdziesiąt sztuk. No i tak to mniej więcej wygląda. Bonusy przychodzą i odchodzą, także śpieszcie się zbierać to, co jeszcze jest na rynku. Tyle ode mnie, zostaw jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo.